Na naszego maila dostawaliśmy też bardzo dużo wiadomości na temat materiału, z jakiego są wykonane stoły. Mianowicie, czy stół powinien być drewniany, czy aluminiowy. Patryk, czy na podstawie swojego doświadczenia zauważyłeś jakieś zasadnicze różnice?
I tak, jeśli chodzi o mobilność, jeśli chodzi o stół, który bardziej nadaje się, żeby sobie z nim śmigać, tak jak wcześniej mówiliśmy, to aluminiowy.
Hmm?
Oczywiście to jest tylko moje zdanie. Łatwość w regulowaniu wysokości, łatwość w rozłożeniu, e, lekkość przede wszystkim. E, tak, i to jest takie moje zdanie, że jeżeli miałbym kupować stół, e, którym będę dość dużo podróżował, no to wybrał stół aluminiowy.
Także klucz, kluczowe elementy.
Natomiast jeżeli chciałbym stół do gabinetu, wiesz co, szybko rozłożymy dwa stoły i jej po prostu porównamy sobie tak zgrabnie.
Po prostu na przykładzie, tak?
Na przykładzie to będzie lepiej widoczne.
Dobrze.
Panda znika i znowu stoi Galo i stoi Medmal Pro. Dwa stabilne stoły gabinetowe, drewno i aluminium.
Dobrze.
Ok. Dwie dość spore propozycje firmy Habes, Galo, o którym wcześniej mówiliśmy, plus Medmal Pro, kolejna e, propozycja właśnie firmy Habes. Nie bez powodu ten stół się tutaj znalazł, dlatego że dość interesujący. Co tutaj widzisz ciekawego, co się rzuca na...
No przede wszystkim dodatkowa para nóg.
Dodatkowa para nóg, która może niekoniecznie ułatwia, e, nie plasuje go wysoko jako stół bardziej mobilny, no bo
No to wiadomo, no, dodatkowa rzecz, którą trzeba rozłożyć.
dodatkowa rzecz, którą trzeba rozłożyć i która zwiększa wagę. Chociaż Medmal Pro nie jest wcale ciężki, ponieważ waży niecałe piętnaście kilogramów, a to jest dobra waga, nie dużo ciężej niż pandę, którą przed chwilą oglądaliśmy. Także można tym stołem też sobie radzić na...
Ale myślę, że dodatkowa para nóg też dodaje większe, większą stabilność.
Dlatego położę, postawiłem te dwa stoły e, jako stoły bardziej stacjonarne. O Galu już mówiliśmy, duży, ciężki, tak, niekoniecznie się nadaje do właśnie transportu.
Racja.
E, Natomiast tutaj ta para nóg e, i stabilność.
Mhm.
Dużo bardziej stabilny stół. Według mnie, nie wiem dlaczego, ale właśnie Medmal Pro jest dla mnie stołem takim bardziej fizjoterapeutycznym. On nie tylko do masażu się nadaje, ale też do jakichś różnych ćwiczeń z pacjentem, gdzie ten pacjent porusza się po stole i ta stabilność jest tutaj bardzo ważna.
Mhm.
Jednak wracając do twojego pytania, drewno czy aluminium. Tutaj wybór należy do osób, które kupują, żeby ten jednak stół współgrał z wnętrzem. Kto co woli tak naprawdę. To nie mogę narzucić, że ten stół jest lepszy, tu, yy, drewniany jest lepszy do gabinetu, a metalowy nie jest lepszy.
Mhm.
Aluminiowy, przepraszam.
Ale nie wiem, czy pamiętasz, ale dostawaliśmy też takie wiadomości, że drewniany stół może skrzypieć.
Czy to jest, jest to prawda?
Wiesz co? To chyba tak naprawdę zależy od modelu, bo ja miałem styczność ze stołem trzy lata i jakoś nie skrzypiał. Metalowy, znaczy aluminiowy i drewniany używany przeze mnie nie skrzypią, także to chyba zależy od tego, jaki stół kupujemy. Ale jakie stoły skrzypią, to Ci powiem za chwilę. Jednak mówiąc o skrzypieniu stołów, na pewno tego za chwilkę wrócimy przy kolejnym punkcie odnośnie ceny stołu. A podsumowując, drewno czy aluminium? Mobilnie aluminium, gabinet to zależy od osoby wybierającej. Co się bardziej podoba komu, proste.
Czyli tak naprawdę decyzja należy do Was.
Okej.
Na początku wspomniałeś, że warto kupować sprzęt znanych firm, tak jak na przykład firmy Habys. A nie myślisz może, że warto zaoszczędzić parę złotówek i kupić porównywalny sprzęt, przynajmniej funkcjonalnie, a zaoszczędzić trochę złotówek i mieć podobnej klasy sprzęt.
Okay. O, o cenie porozmawiamy za chwilę.
Myślisz, że to jest możliwe?
Przygotowałem się dobrze do tego też nagrania i pokażę Ci kilka rzeczy i pokażę Wam kilka rzeczy. Natomiast wracając do e, znanej firmy. Dlaczego lepiej kupować stoły właśnie znanych marek? Te marki są kilka lat e, na rynku e, i oni dobrze znają potrzeby masażystów, także dostosowują swoje produkty właśnie do tych potrzeb i mamy naprawdę duży wybór e, tych stołów.
Mhm.
Możemy dokładnie wybrać stół do tego, co będziemy wykonywali. Tak jak mówiłem o tym przeznaczeniu stołu. Następną rzeczą jest jakość tych stołów. Pamiętaj, że tutaj będą leżały osoby e, nieznane, a znajomi, to zresztą nie ma dużego znaczenia. I przede wszystkim zależy Ci na komforcie i to stabilności. I akurat te znane firmy gwarantują to, że te stoły są i wygodne, i stabilne, i komfortowe. E, I ergonomia pracy przy nich jest całkiem dobra. Inną rzeczą jest to, że firmy, które są już długo i są dość spore, gwarantują nam dość duży wybór akcesoriów. Możemy tutaj naprawdę wybrać półki przednie, tylne, boczne, jakieś zaczepy na ręczniki dodatkowe i tego naprawdę jest dużo, co może poprawiać jakość masaży, no i komfort pracy masażysty. Kolejną rzeczą jest gwarancja. Stoły droższe mają nawet pięć lat gwarancji, czyli zobacz, naprawdę jakby coś ci stało kilka, kilka, po kilku latach pracy, możesz spokojnie stół wymienić, oni ci go zwrócą. Kolejną rzeczą jest serwis. Firma oferuje naprawdę dobry serwis i wydając na stół dwa tysiące, wiążesz się z nim na troszkę dłużej. Także fajnie jest mieć tą opcję, że ty możesz go wysłać w każdym momencie i oni ten stół ci zrobią. No i myślę, że podam tutaj kilka dobrych opcji, dlaczego warto kupować stoły lepszych firm, a nie jakieś tam firmy krzak.
Mhm.
Natomiast ceny. Masz jakieś pytania dotyczące ceny?
Jedną z najistotniejszych kwestii przy zakupie stołu, a w sumie przy zakupie czegokolwiek, jest kwestia ceny. I powiedz mi, Patryk, jak to jest w przypadku stołów? Bo na przykład szukałem sobie przed programem e, pewnych ofert na Allegro i znalazłem bardzo fajny stół za czterysta złotych, oferujący praktycznie wszystkie akcesoria, nawet gratisy. Była tam taka fajna torba, wiesz, pokrowiec na, na stół.
Mhm.
No i ten stół kosztuje o wiele, o wiele mniej niż stół, powiedzmy, firmy Habys. Jest to kilkukrotna różnica. I czy warto? Czy warto zaoszczędzić?
Tak jak mówiłem, się dobrze przygotowałem, ponieważ mam stół za cztery stówki, być może nawet ten, co e, gdzieś tam widziałeś e, na serwisie e, w internecie.
Mhm.
I teraz tak, te stoły znikają, rozkładamy sobie pandę, ponieważ ten stół jest bardzo podobny do pandy. E, czyli rozkładamy sobie pandę, plus rozkładamy sobie ten stół za cztery stówki i zobaczę sobie jakaś różnica i e, zarówno ty, jak i tutaj widzowie, którzy zaglądają, będą mogli sobie porównać, czy warto. Czy warto zapłacić mm, dwa razy mniej, bo jednak panda kosztuje dwa razy więcej niż o stół, o którym e, mówisz i który ci za chwilkę pokażę.
Mhm.
Także znowu roszady w naszym studio i rozkładamy dwa stoły o bardzo różnych cenach. Dwa stoły. Panda plus stół X, tak zwany zwykły stół i zobacz, e, rozmiar identyczny, kolor bardzo podobny, waga zbliżona do siebie.
Mhm.
Nie ma dużej różnicy, myślę, że może kilogram może być cięższy ten stół, ale to nie ma też tak dużego znaczenia. E, natomiast, tak jak powiedziałeś, stół tańszy, dwukrotnie tańszy, natomiast dużo więcej elementów. Otwór na twarz, otwór na twarz plus dodatkowa e, trzecia sekcja, tak jak było to w stole Galo, e, czyli kurde, stół naprawdę by się bardziej nadawał do takiej mobilnej i do mobilnej pracy, bo nie jest ciężki, i do stacjonarnej, ponieważ tutaj mamy dużo elementów zwiększających komfort masażu.
Mhm.
E, jeżeli miałbym wybrać stół złożony, no to bym wziął ten, no bo jest więcej za mniej. Natomiast wszystko okaże się, jeżeli ten stół rozłożymy, ponieważ wiadomo, na złożonym stole nie będziemy pracowali, tylko zawsze będziemy pracowali na stole rozłożonym. I tu mam dla Ciebie taką e, małe e, wyzwanie. Ty rozłożysz ten stół, rozkładaj wcześniejszy stół, rozłożysz ten stół i powiesz, jak to jest, czy jest lepiej, czy jest gorzej. E, dobra, także bierz się do roboty.
Sprawdźmy to. Albo zbliżamy go.
Mówili, mówiliśmy wcześniej o tym e, piszczeniu stołu. Czy stoły drewniane wydają jakieś dźwięki? I tutaj będziesz mógł się chyba przekonać, bo już słyszę, że troszkę piszczy.
No. Coś jest.
Złożony. Wiesz co, pomogę Ci, będzie troszkę szybciej.
Mhm.
Bo ja widzę, że to jest kilka takich elementów, o których zaraz, po, po, o których zaraz porozmawiamy. I tak.
Stół używany kilka razy. Jakie odczucia przy rozkładaniu?
Na pewno jest mniej taki wygodny do rozkładania, sprawiał wrażenie takiego luźnego. Ciężko było go tak idealnie równo ustawić. Także mi się wydaje, że jest e, mniej wygodny do rozkładania, co może świadczyć o złej konstrukcji.
Wiesz, ja ci powiem tak, miałem e, historię z tymi stołami, z podobnymi bardzo stołami, bo nie, nie wiem jako to ma, nie mamy napisane firmy, nawet tego stołu, e, no name dokładnie.
No name.
Przez przypadek złamałem dwa stoły. Było tak, że przy rozkładaniu tutaj pęknął mi raz e, drewniany element e, przy nóżkach. On jest bardzo cienkiej płyty. I raz e, prowadząc kiedyś kurs, e, jeden e, z kursantów po prostu e, kolanem wchodząc oparł się.
Może nie próbuj.
Nie będę próbował tak, e, pożyczony stół kolanem oparł e, się o płytę i po prostu kolano mu wpadło do środka. Także trzeba troszkę uważać na te trochę tańsze stoły. Wiadomo, no elementy, na czym trzeba zaoszczędzić.
Dokładnie.
I teraz tak, to co jest ważne. Ja dorzucę jeszcze szybko, dorzucimy sobie pandę obok i wtedy sobie tak wiesz, momentalnie porównamy, e, jeśli chodzi o stabilność tego stołu.
Dobrze.
Po prostu poruszamy sobie, usiądziemy sobie na tych stołach. Dwa drewniane, bardzo podobne stoły, panda Habysa, stół X firmy X. I teraz tak, to co się rzuca w oczy i przede wszystkim tapicerka. Przyciskamy sobie oba stoły. W stole Habysa znika odszrodzenie od razu, natomiast zobacz, tutaj zostaje na dłużej.
Mhm.
Widać, że tego materiału jest więcej i jest ta jakość słabsza. Zarówno na pandzie było wykonanych kilka masaży, na tym stole też było kilka masaży wykonanych e, i powiedzmy, że są wiekowo porównywalne te stoły.
Jasne.
Ale to, co najważniejsze, to jest e, jakość i odgłosy, jakie te stoły będą wydawały. Na początku zacznijmy sobie Habysa. E, I teraz tak, to co przed, najbardziej nam zależy, to jest stabilność. Nasz stół musi być przede wszystkim stabilny. Pamiętajmy, że tutaj będzie leżała osoba, e, którą będziemy masowali i nie fajnie byłoby, gdyby ta osoba podczas tego masażu spadła, ponieważ wtedy byśmy mieli problemy. No i nasz profesjonalizm e, też by spadł i nie chcielibyśmy takiej sytuacji.
Dosłownie też by spadł.
I biorę sobie taką pandę, tutaj macham ją na boki i, i nic się nie dzieje. No i tak jak powinno być. Siadam sobie i nie ma żadnego problemu, wiesz, mogę tutaj się pokiwać, kłaść się nie będę. Darujemy sobie akurat to i nic się nie dzieje, żadnych odgłosów.
Mhm.
Ewentualnie tak.
Nie, nic, nic tu nie skrzypi, jest stabilnie.
Nic.
Wydaje się, że jest bezpiecznie.
Tak, z racji tego, że waga jest nieduża, to wiesz, może po prostu stół się ruszać, jeśli jest pusty, ale ktoś by leżał i nic się nie dzieje. Podczas masażu pamiętajmy, że będziemy używali różnych siły. Na boki, do przodu, e, siłę, ciężar naszego ciała i nic nie powinno się dać, nie powinien wydawać żadnych odgłosów. No i zobacz, powiedzmy przykład, robimy sobie masaż relaksacyjny i ci piszczy stół.
<laughs> Co za relaks.
Strasznie denerwujące i dla masażysty, i dla osoby leżącej. Podchodzimy sobie do tego troszkę tańszego stołu, znaczy troszkę, dwa razy tańszego.
No troszkę, dwukrotnie tańszy.
Tak, i to, że on jest niemiły w dotyku, to jest raz, dwa, że No zobaczmy sobie, machamy go sobie przód, tył.
Mhm.
Machamy sobie na boki. I myślę, że tutaj nie zaryzykowalibyśmy tak jak w wcześniejszym stole, żeby usiąść we dwóch, bo mogłoby się to różnie skończyć, a stół jest pożyczony, także nie będziemy szaleć, nie chciałem go oddawać za to.
We dwóch. Niby koszt nieduży, ale szkoda.
Ale po co, ale po co? I musimy przede wszystkim pamiętać o osobach, które tutaj będą e, leżały. Dbamy o ich komfort, dbamy o ich bezpieczeństwo i jak skusiłbym się na ten stół, gdy był w formie złożonej, tak nigdy w życiu nie skusiłbym się na niego, jeżeli jest rozłożony i ja widzę, jaka ta stabilność jest. Tym bardziej, że wiem, że ten stół nie jest stołem starym. No i
Widzisz tak naprawdę, co, te, co ten stół ci oferuje.
wyobraź też sobie, co by było z tym stołem na przykład za kilka lat. Rozmawiałem sobie z niektórymi masażystami, którzy używają na przykład pandy, o tym też wcześniej mówiłem, i mają, mają te stoły po e, siedem, dziesięć lat. dziesięć może nie, siedem. Ostatnio rozmawiałem właśnie z kolegą, który miał ten stół siedem lat i jest wszystko w porządku i ten stół na pewno nie zachowuje się tak jak ten tańszy stół. Także
Nie jest taki taneczny.
podsumowując, wiesz, jak te stoły były złożone, jak go się rozkładało, jeden, drugi też wcześniej rozkładałeś. Który byś stół wybrał?
Wybór jest prosty, jeśli jesteśmy rozsądni, a jedynym rozsądnym wyborem w takim wypadku jest stół Panda, który oferuje ci bezpieczną pracę. Pacjent ma też <laughs> bezpieczny masaż, nie musi się obawiać tego, że spadnie z naszego stołu bądź się złoży w pół. A taki stół niesie za sobą takie ryzyko.
Znaczy, pod...
Niestety.
tak, podsumowując po prostu i tutaj dalej e, cofnę się do tego, kupujmy sprzęt znanych firm, który oferuje dobrą jakość. E, zależy.
Wiadomo, na czymś, na czymś trzeba zaoszczędzić. No i ta firma ewidentnie na czymś dobrze zaoszczędziła.
Dokładnie. Jest takie stwierdzenie, że droższy jest lepszy i nie, nie często z tym stwierdzeniem się zgadzam, ponieważ wiem, że czasami można kupić naprawdę coś fajnego za rozsądne pieniądze, nieduże pieniądze. Natomiast jeżeli chodzi o stoły, to tutaj zgadzam się w stu procentach, oczywiście zachowując zdrowy rozsądek. Stoły droższe są po prostu stołami lepszymi. Jeżeli ktoś uważa, że stół za czterysta złotych jest tak samo dobry jak stół za tysiąc złotych, no to albo nie miał do czynienia, nie mógł sobie porównać tych dwóch stołów e, obok siebie, albo nigdy nie pracował na lepszym stole, jeżeli uważa, że ten tańszy jest tak samo dobry jak ten e, droższy.
Wracając do naszego pytania z maila, załóżmy, że nie dysponujemy ośmiuset złotymi, za które możemy zapłacić za pandę, a jednak chcemy kupić tańszy stół, a gwarantujący nam bezpieczną pracę, gwarantujący nam taką, wiesz, bezpieczny minimum. To czy znasz taki stół?
Okej. Także pokażę Ci teraz stół, e, najtańszy stół, jaki oferuje firma Habys, jest stół Bello One e, i jest to taki zwany stół budżetowy. E, ale rzeczywiście, jeżeli zależy Ci na komforcie, a nie ma za dużo kasy, to będzie na pewno dużo lepszym wyborem niż ten, a nie dużo droższym, ponieważ to będzie niecałe sześć stówek, pięćset, e, pięćset sześćdziesiąt, jak dobrze pamiętam.
Mhm.
Także te stoły znikają, pokazuję Ci, sprawdzisz sobie, jak ta stabilność wygląda, jak to tapicerka wygląda i ocenisz sam, czy warto.
Dobrze, sprawdź.
I tak jak mówiłem, mamy przed sobą Bello One, budżetowy stół, najtańszy stół ze stajni Habysa. Co w tym stole jest? Przede wszystkim e, Jest rozmiarem bardzo podobny do stołów, które widzieliśmy wcześniej, czyli do tego stołu firmy X oraz Pandy. Jest tak, jest stabilny.
Mhm.
Zobacz sobie, oprzyj się, pomachaj sobie tym stołem, jak to wygląda.
Zróbmy podobny test jak w, sto w stole X, firmy X.
No, czyli bierzesz sobie, machamy sobie i tak naprawdę żadnych odgłosów nie wydaje ten stół, a też już kilka masaży na nim było robionych.
Mhm. Nie, tak. Pod względem stabilności wydaje mi się, że stół jest bardzo zbliżony do Pandy.
Tak, dokładnie, zgadzam się z tym najbardziej.
Mhm.
Tutaj konstrukcja drewniana, bardzo podobna konstrukcja drewniana. Tutaj tak, konstrukcja nóżek, zobaczcie sobie, e, bardzo podobna, tak samo odkręcamy drewniany element, e, przesuwamy sobie nogę wyżej, niżej, zakręcamy, czyli niemalże identycznie jak w Pandzie. Różnice nie, niestety są troszkę, jeśli chodzi o jakość. Panda jest stołem lepszym jakościowo, po prostu, no, jest droższa, około dwieście złotych, no stąd to, to się przekłada na jakość tego stołu.
Mhm, jasne.
Natomiast jeżeli dysponujesz małym budżetem, dużo lepszym wyborem jest właśnie kupienie powiedzmy tego stołu niż oszczędzeniem dwieście złotych i zapłaceniem na przykład za stół X, który no jest słaby i tak naprawdę dużo nie wytrzyma. Widziałeś niestabilność.
Tak, nie, tak zresztą jak zobaczyliśmy, stół wydaje się bezpieczniejszy od y, stołu X.
No tak. Siadamy sobie na złączeniu. Złączenie to jest najbardziej newralgiczny element stołu i tutaj najczęściej ulegają, e, uszko-, są, najczęściej są uszkodzenia tak, e, tegoże stołu, a tutaj nic się nie dzieje. No i siadam sobie i zero, no nie? Zero skrzypienia, nic się nie dzieje. Także jeśli masz mało kasy, polecam ten stół. Jeśli masz więcej, polecam stół lepszy. Jeśli masz jeszcze dużo więcej, no to płacisz jeszcze więcej i masz jeszcze lepszy sprzęt.
Logiczne. Podsumowując, wiemy, iluż musimy zapłacić, dysponując nieco mniejszą ilością gotówki. Na przykładzie stołu Bello One oraz stołu X X widzimy znaczące różnice. Wiemy, że musimy dopłacić, e, znaczy nie musimy, wypadałoby dopłacić trochę więcej pieniędzy niż te czterysta złotych, ale wtedy mamy pewność, że mamy do, e, produkt dobrej jakości i nasi pacjenci nie muszą się niczego obawiać. Tak, Patryk?
No tak, dokładnie. Dbasz o nich, mając lepszy sprzęt.
Załóżmy, że chcemy dużo lepszy sprzęt. Nie ograniczają nas aż tak bardzo środki finansowe. To co wtedy powinniśmy, Patryk, kupić?
To zależy. Według mnie, jeśli chcesz naprawdę jakiś lepszy stół, to musisz wydać około tysiąca złotych i to jest takie minimum, gdzie naprawdę to jest już e, sprzęt dobrej jakości, e, z którego będziesz zadowolony przynajmniej kilka lat. Natomiast jeżeli e, rzeczywiście interesuje Cię coś na przykład w stylu Galo, albo e, Medmal Pro, który widziałeś wcześniej, takie stoły bardziej stacjonarne, albo stół, który jest nawet jeszcze lżejszy niż Areo, no to tutaj już kwota około tysiąc pięćset złotych, ale to jest naprawdę, to są już stoły z dużo wyższej półki e, i komfort pracy po prostu się zwiększa. Czyli minimum, tak jak tu mówiliśmy na przykładzie tego stołu przed nami, około sześćset złotych i to jest taka stabilność. Tam później mieliśmy, jeszcze mówiliśmy o Pandzie, takim stole bardzo uniwersalnym, to jest e, O minimum osiemset złotych. To jest najtańsza wersja Pandy, bo my mieliśmy najtańszą wersję Pandy. Natomiast jeśli chcesz troszkę jakby wzbogacić tą wersję, to musisz troszkę dopłacać i tu wyjdzie około tysiąca złotych, natomiast taki bardzo dobry stół e, tysiąc pięćset. I ja z takiego korzystam i jestem zadowolony.
A zastanawiam się jeszcze jedna rzecz, czy ilość gotówki przekłada się na ilość lat, na którą będziemy korzystać ze stołów?
Wiesz co, to jest tak, że e, znam sporo osób, które właśnie korzystają w, e, nie tylko z stołów Habysa, ale właśnie ze stołów bardziej znanych marek. E, I te osoby, które tam zapłaciły około tysiąca złotych, bo to takie, taka cena minimum, która powiedziałem, że ten stół jest rzeczywiście dobrej jakości, to używają tych stołów nawet po siedem osiem lat.
Mhm.
To jest takie, na razie te osoby, które znam, to właśnie mają stoły po siedem lat. No to jest chyba dużo według mnie.
No raczej jest dużo.
No ja nie mam tyle doświadczenia w masażu, także nie powiem Ci, ale mam swój stół od e, trzech i pół roku i nic się nie dzieje.
No to znakomicie.
No dokładnie.
Przeglądając oferty stołów, nie sposób nie zauważyć ogromnej ilości akcesoriów, jakie są oferowane razem ze stołami. I tu Patryk, widzę, przygotował nam bardzo dużo akcesoriów.
Gotowe jak zwykle.
<laughs> Świetnie. I wyjaśnij nam, Patryk, po co właściwie są oferowane takie akcesoria i co właściwie używasz w swojej codziennej pracy.
Zacznę od tego, czego tutaj nie ma, mianowicie jest to pokrowiec do stołu i jeżeli kupujemy składany stół do masażu, to musi być pokrowiec. Po pierwsze, nie przetransportujesz się z tymi wszystkimi rzeczami, które są potrzebne do masażu bez pokrowca. Tam masz dodatkowo różne kiesz-, dodatkowe kieszeni, gdzie możesz wszystko powsadzać i oliwkę, ręczniki i takie tam rzeczy. Dodatkowo jeszcze, wiesz, chronisz swój stół przed różnymi poder-, podarciami, obdrapaniami, uszkodzeniami. No i nie zapomnij, że na tym stole ktoś zaraz będziesz leżał.
A duży jest koszt takiego pokrowca?
Nie, to jest około pięćdziesiąt złotych, także jeśli porównując do ceny stołu, to jest bardzo mały koszt. I tak, inne akcesoria. Większość akcesorii to są elementy zwiększające jakość po prostu leżenia na stole i zwiększające jego powierzchnię. I tak, czego ja używam? Przede wszystkim niezbędny jest podgłówek. Jeżeli nie masz otworu w stole, to taki naprawdę taki podgłówek to jest niezbędna rzecz, która przydaje się cały czas w masażu.
Mhm.
To ja go zawsze używam i to wygląda tak, że po prostu rozkładam go sobie, wkładam i mam, leżąc przodem, czyli po prostu mówiąc po polsku, na brzuchu, wkładam tu głowę i jest po prostu pozycja osoby masowanej, zwiększa się, komfort po prostu leżenia dużo się zwiększa. Dodatkowo bardzo często używam półeczki przedniej i to jest właśnie taka półeczka, którą montuję z przodu Jak myślisz, po co jest ta półeczka?
Tak naprawdę ciężko mi jest to powiedzieć, ale tak mi wydaje się z tej pozycji, że no, prawdopodobnie tu się układa ręce.
Dokładnie, masz tutaj głowę, także czasami nie masz co zrobić z rękoma, chcesz, żeby było ci wygodnie, o, kładziesz tutaj przedramiona i tak naprawdę komfort leżenia znowu się zwiększa. I teraz tak, w tym stole możemy sobie jeszcze zafundować e, tak zwaną półeczkę tylną. I tutaj idę sobie, powiedzmy, że masuję kogoś dużego, dwa metry wzrostu ponad.
Czyli całkiem wysoka osoba.
Tak, półeczka tylna i po problemie, nie ma już żadnego problemu. I teraz tak, przy tym stole jeszcze akurat nie mam e, w tym momencie półeczek bocznych, o których już mówiliśmy. I tutaj znowu zwiększam sobie powierzchnię boczną stołu. Nie przy...
Półecz, półeczki z naszej pandy, tak?
Tak, półeczki z pandy. Nie przejmujmy się, że kolor jest inny, ale wyglądałoby to mniej więcej tak. I jeżeli na przykład ktoś ma, masujesz kogoś szerokiego, ramiona mu zwisają, a czasami jest taka pozycja, że ręce muszą, muszą być wzdłuż tułowia, no to taka tutaj um, półeczka boczna trochę ci ułatwi ci sprawę. I teraz tak, zostały nam jeszcze kilka, zostało nam jeszcze kilka elementów. Następne to są właśnie tego rodzaju także półeczki boczne i one były, pamiętasz z jakiego stołu?
Tak, stołu Aero.
To było z Areo, dlatego że stół Areo nie miał tych otworów bocznych, ponieważ wiadomo, tam zależy na mobilności, lekkości, te półeczki są dużo lżejsze e, i wtedy możemy sobie je rozłożyć i to wygląda...
Mhm.
O, nawet możemy sobie tutaj rozłożyć, ponieważ Areo i e, stół, który tutaj widzisz, czyli Med, Medsport Pro, jest to stół takiej samej szerokości jak Areo, czyli sześćdziesiąt centymetrów. I o, zobacz, idealnie pasuje półeczki. Oczywiście można je tutaj zwiększać, zmniejszać szerokość, do każdego stołu pasowały. I jeszcze jedną fajną rzecz, o której, na której ja pracuję aktualnie, to też jest półeczka, półeczka przednia na ręce, razem, o, odłóż tutaj, razem z podgłówkiem, do której tak naprawdę niedawno się przekonałem i naprawdę to jest świetna opcja. Pokażę Ci, jak to tutaj wygląda. W danej półeczce nie zawsze jest komfortowa sprawa, tutaj te kończyny górne były troszkę niżej niż tułów i czasami powodowało to dyskomfort osoby leżącej, natomiast to jest świetna opcja.
Czyli to jest, widzimy akcesoria od stołu Gallo.
Tak, to jest akcesoria stołu Galo. Galo jest bardzo komfortowy stół i do niego można sobie tutaj taką półeczkę, taką półeczkę załatwić. I zobacz, tutaj e, kładziesz się, główka, rączki sobie kładziesz w okolicy karku. Mega świetna, e, komfortowa pozycja i naprawdę tutaj możesz wtedy pracować sobie na grzbiecie, e, na kręgosłupie poniekąd też, ale o tym nie będziemy mówili dzisiaj o metodyce masażu. I to są tak naprawdę akcesoria, które według mnie warto używać. Tego jest dużo więcej, ponieważ wiesz, niektórzy masażyści używają wałków, klinów, ale to już zależy od masażu, jaki wykonujesz.
To, czego warto używać, to jest przede wszystkim podgłówek, najważniejsza rzecz, e, półeczka na rączki, bardzo często się przydaje i ewentualnie jeżeli chcesz zwiększyć powierzchnię stołu, to właśnie półka tylna bądź półki boczne i tak naprawdę to, co jest istotne.
Mhm.
Jednak pamiętajmy o tym, że jeżeli korzystamy ze stołu mobilnego, to nie używajmy tych akcesoriów jak najwięcej, ponieważ zwiększy nam się ciężar całego transportu. Nie o to chodzi.
Po prostu trzeba przemyśleć, co tak naprawdę się opłaca i z czego będziemy korzystać.
Dokładnie. Także tutaj wybór należy do osoby, do masażysty, czego on będzie używał i jak zwiększy komfort e, dla osoby masowanej, komfort masażu.
Dobrze, także myślę, że tu już Patryk nam dosyć e, dużo wyjaśnił, do czego służą pokazane przez nas akcesoria. Także wszystko już jest rozwiane w tej, e, w tej sferze.
Ale tak naprawdę wydaje mi się, że odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania, które, e, które mieli do nas internauci i wysłali je do nas w mailach. Także co nam zostało? Nic innego, podsumować cały ten film e, i pomóc Wam w wyborze stołu do masażu.
Także, także teraz podsumujmy całą, nasz, całą naszą wypowiedź. To by było na tyle w naszym poradniku wyboru stołu do masażu. Patryk przekazał bardzo dużo informacji. Myślę, że bardzo wartościowych informacji. Ja tuż przy programie wiedziałem naprawdę niewiele na ten temat, a myślę, że teraz już to nie byłoby takie trudne.
Myślę, żebyś spokojnie indywidualnie dobrał stół do swoich potrzeb.
Mam nadzieję, że rozwialiśmy wszystkie Wasze wątpliwości. Jeśli jest inaczej, oczywiście piszcie do nas, my chętnie odpowiemy na kolejne pytania, w zasadzie to Patryk odpowie.
Ja tylko powiem, że wybór takiego stołu do masażu to nie może być przypadkowa rzecz i naprawdę dobrze się zastanówcie, ponieważ prawdopodobnie będziecie na tym sprzęcie pracowali przez kilka e, dobrych lat i musi na tym sprzęcie wam się pracować dobrze. E, także dobierzcie go indywidualnie do siebie, rozpatrując wszystkie punkty, które my tutaj sobie opracowaliśmy.
Jeszcze raz dziękujemy firmie Habys za udostępnienie stołów, bez których ciężko było nam zrealizować e, nasz, nasz poradnik.
Jeśli nie mielibyśmy tych stołów, poradnik był bardziej teoretyczny, a tutaj jednak było tutaj pokazanie praktycznych elementów, pokazanie tych stołów, zobaczenie, jak one wyglądają, po prostu, wiesz, namacenie, sprawdzanie tego wszystkiego, to było naprawdę dużo lepsze.
Tak, wszystko zobaczyliśmy, wszystkie akcesoria, wszystkie stoły, reprezentanci poszczególnych e, pułapów cenowych.
Także dziękujemy i mam nadzieję, że przyda Wam się ten filmik. Przepraszamy za to, że jest taki długi, ale chcieliśmy, żeby to była naprawdę merytoryczna wypowiedź.
I mam nadzieję, że taki był nasz film.
Do zobaczenia. Dzięki, że nas oglądaliście.
Do zobaczenia. Hubert oraz Patryk, Projekt Masaż.